W Ostrołęce powstaje jedna z najważniejszych inwestycji w mieście, stacja segregacji odpadów komunalnych. Będzie ona przyjmowała odpady komunalne, materiałowe, wielkogabarytowe, zielone oraz niebezpieczne. Zadanie realizowane jest w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego i znalazło się na liście projektów kluczowych Mazowsza. Zdaniem władz Ostrołęki budowa stacji jest strategiczną inwestycją dla Ostrołęki, nie tylko w wymiarze ekologicznym, ale też ekonomicznym.
Stacja segregacji odpadów komunalnych dla miasta Ostrołęki i dla gmin naszego regionu to jest bez wątpienia kluczowa inwestycja dla samorządu miasta Ostrołęki. Długo staraliśmy się o to, żeby pozyskać środki zewnętrzne. Były tego różne etapy. Współpracowaliśmy z samorządowcami wielu gmin z powiatu ostrołęckiego. Ostatecznie udało się uzyskać zapewnienie o dużych środkach unijnych, bo w kwocie przekraczającej dwadzieścia pięć i pół miliona to jest bez wątpienia bardzo istotna sprawa, gdy chodzi o projekt finansowy tej stacji. Ale znacznie jeszcze ważniejsza jest sprawa związana z potrzebą budowy tak wielkiej inwestycji. Bez wątpienia w całym ogniwie gospodarki odpadami stacja segregacji odpadów jest takim miejscem kluczowym, bo wiadomo, jest zadanie, żeby zebrać odpady, ale normy unijne i różne wskazania wręcz zmuszają gminy, żeby jak największą ilość odpadów segregować, odzyskiwać. I stacja jest kluczowym punktem w całym łańcuchu gospodarki odpadami. My tutaj na miejscu, przywożąc, zbierając odpady, będziemy mogli jak najwięcej surowców odzyskać, wykonując w ten sposób dyrektywy unijne, ale też pod kontrolą samorządu taka stacja zapewni na długie lata jakby stabilizację opłat, co jest dla nas bardzo ważne, bo jest ostatecznie w gospodarce odpadami ważny jest ten ostatni, można powiedzieć, zainteresowany, czyli po prostu ostrołęckie czy rodziny z ostrołęckiego regionu. Chodziło nam o to, żeby zachować społeczną kontrolę nad tak ważnym ogniwem gospodarki odpadami, żeby nie dopuścić do monopolu w regionie, tylko żeby gminy mogły sobie wybierać i oczywiście, żeby ekonomicznie to dla tego ostatniego klienta, czyli dla rodzin naszego regionu było to wszystko najbardziej korzystne. Myślę, że jeśli uda nam się dokończyć budowę, a wszystko na to wskazuje, na długie lata będziemy mogli zachować poziom zbierania opłat od mieszkańców na tym, na szczęście, niezbyt no, wysokim miejscu. To jest dla nas sprawa kluczowa. Oczywiście, zwłaszcza w czasie rozpoczęcia budowy czy przygotowywania, było wiele pytań, czy miasto da radę, czy tak duża inwestycja jest, można powiedzieć, w naszym zasięgu. Postanowiliśmy w samorządzie miasta Ostrołęki, że Należy wiele spraw ułożyć w odpowiednie priorytety. Uznaliśmy, że jednak stacja segregacji jest dzisiaj najważniejsza. Niektórzy uśmiechali się, że w roku wyborczym lepiej byłoby budować chodniki, czy jakieś uliczki, czy też może jakieś fajerwerki, więcej koncertów, ale wydaje się, że w samorządzie powinna dominować odpowiedzialność. Nie tylko na ten rok, na najbliższe wybory, ale za to wszystko, co nam mieszkańcy powierzyli. Myślę, że budowa, decyzja o budowie stacji segregacji to jest właśnie taka odpowiedzialna decyzja miasta, choć pewnie na początku niewielu mieszkańców to zauważy. W tym sensie można powiedzieć oglądowym, bo gdy chodzi o opłaty za odpady, to zauważą wszyscy, jeśli one nie pójdą w górę.
W skład inwestycji wchodzą hale technologiczne, sortowni, kompostowni, boksy magazynowe surowców wtórnych i punktu demontażu, waga samochodowa z budynkiem administracyjnym, a także zbiornik odcieków. Całość obiektu powstaje według najnowszych technologii.
Zakończył się drugi etap inwestycji. Skończyliśmy realizację sieci międzyobiektowych. Aktualnie jest prowadzony trzeci etap inwestycji. Realizowane są zadania na dwóch obiektach wielkopowierzchniowych, na obiekcie sortowni odpadów i na obiekcie kompostowni. Sortownia odpadów jest z robotami budowlanymi na etapie końcowym, natomiast jeśli chodzi o kompostownię, w tej chwili jest wykonana konstrukcja stalowa i w niedługim czasie będzie prowadzona elewacja. Oprócz tych robót prowadzone są także roboty drogowe, ciągi pieszo-jezdne pomiędzy obiektami. Ten etap będzie się kończył w połowie października. Następnym etapem będzie wykończenie hali kompostowni i zakończenie realizacji zadania.
Budowę stacji segregacji odpadów komunalnych rozpoczęto w dwa tysiące trzynastym roku. Planowy termin zakończenia prac przewidywany jest na wiosnę dwa tysiące piętnastego roku. Wartość inwestycji wynosi około czterdzieści cztery milionów złotych, z czego ponad dwadzieścia pięć i pół miliona złotych pochodzi z unijnej dotacji.